Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj przy Jaguarze V dwanaście, jak ten silnik pięknie brzmi na przekór ekologii, ale dzisiaj nie o tym materiał. Ten silnik ma dokładnie sto czterdzieści siedem tysięcy kilometrów przebiegu, więc patrząc na jego długowieczność można powiedzieć, że jest na dotarciu. No właśnie, co to oznacza docieranie silnika? Czy trzeba docierać nowe silniki? Ten materiał jest trochę bardziej skierowany do właścicieli nowych aut, ale zapraszam wszystkich do obejrzenia, bo ja każdemu z Was życzę, no nie wiem, co by tutaj życzyć, nowego Audi R S siedem z pakietem Performance. No jeżeli macie inne typy, podzielcie się nimi w komentarzach, podpisuję się pod Waszymi marzeniami rękami i nogami, ale schodząc bardziej na ziemię. Tak, owszem, kiedyś trzeba było docierać silniki w samochodach kilkanaście lat temu, to było wręcz naturalne, jak i obowiązkowe. Z jakiego powodu? Otóż fabryki produkujące konkretne komponenty do silników no, nie były aż tak precyzyjne, ta tolerancja błędu była dość spora i wcześniej silniki, jak i ich elementy były spasowane niezwykle ciasno. Teraz się to trochę zmieniło i wtedy na początku, gdy kupowaliśmy takie auto i przejeżdżaliśmy nim te pierwsze kilka tysięcy kilometrów, należało jeździć z mniejszą prędkością obrotową silnika właśnie po to, żeby te elementy dobrze się dopasowały, bo podczas tego dopasowywania wytwarzała się dość duża temperatura, czyli silnik mógł nam się przegrzewać, a nam też na tym nie zależało. Wtedy też były stosowane oleje mineralne, szczególnie na przykład jak we Fiacie sto dwadzieścia sześć P, gdzie na pierwszy montaż stosowano olej niezwykle gęsty. Właśnie po to, żeby on wyłapywał wszelkiego rodzaju opiłki, które powstały mm, przy tarciu konkretnych podzespołów, jak i elementów. Więc jak to się mówi, gdy w nowym aucie kilkanaście lat temu daliśmy mu na zimnym w palnik, no mogło się to skończyć naprawdę e, źle. Teraz się to trochę pozmieniało z prostego względu. No, fabryki mają o wiele nowszą technologię i można powiedzieć, że silniki już wstępnie dotarte są w fabryce. Silniki już nie są budowane tak ciasno, jak to było kiedyś, jest większa tolerancja, jeżeli chodzi o luz. Dodatkowo są stosowane oleje syntetyczne, które też wytrzymują dłuższe przebiegi i też trochę więcej wybaczają, więc nie ma aż tak dużej temperatury, jeżeli chodzi właśnie o ten okres rozgrzewania i w większości przypadków producenci nawet nie wspominają, jeżeli chodzi o nowe samochody, o tak zwanym docieraniu silnika. Ale żebyśmy się dobrze rozumieli, docieranie silnika a układanie silnika to są dwa zupełnie różne pojęcia. Ja uważam, że należy w pierwszej fazie eksploatacji pojazdu nie traktować go zbyt ostro. Jeździć do trzech i pół tysiąca obrotów orientacyjnie, oczywiście mówię, w przypadku samochodów benzynowych, do dwóch i pół tysiąca w przypadku samochodów z silnikiem wysokoprężnym.
Do stu czterdziestu kilometrów na godzinę, bo w Polsce więcej nie można, jeżeli chodzi o autostrady. Z tego względu, że musimy ułożyć, ale całe podzespoły między sobą. Silnik ze skrzynią biegów i z przeniesieniem napędu, czy chociażby ułożyć również klocki i tarcze, bo to też jest niezwykle istotne, żeby one ten pierwszy kontakt dobry złapały. Niektórzy też mówią, że należy ułożyć opony, ponieważ one początkowo pokryte są jakąś tam specjalną warstwą, która ma zapobiegać ich starzeniu. Ale rozmawiałem w jednej z fabryk i o niczym takim nie słyszałem. Opony od pierwszego dnia są w stu procentach sprawne. Oczywiście wiadomo, im opony bardziej rozgrzane, tym lepiej będą nam się do drogi lepiły, jak i przylegały. Ale zupełnie inną kwestią jest układanie aut sportowych. Silników w autach sportowych to obowiązuje do dzisiaj. Dlaczego tak jest? Przy silnikach sportowych, które są przeznaczone do jazdy bardziej ekstremalnej, zastosowano jeszcze większe luzy między podzespołami, ponieważ te silniki zazwyczaj pracują w bardzo wysokich temperaturach, więc konkretne podzespoły mogą bardziej się rozszerzać i tam w instrukcjach obsługi dokładnie jest zaznaczone, co należy robić, jakich unikać należy, należy przeciążeń i to powinno wtedy pomóc w dłuższej eksploatacji. Ja jeszcze dodam jako ciekawostkę, gdy byłem szefem salonu firmowego SsangYonga, też pod sobą miałem park prasowy, czyli użyczałem dziennikarzom auta testowe. I gdy mieliśmy dwa identyczne samochody, jedno testowe użyczane dziennikarzom, a moje, moje drugie na przykład służbowe, okazywało się, że to były dwa identyczne auta z tego samego sortu, jeżeli chodzi o produkcję, czyli z tej samej serii wyszły, z tymi samymi silnikami i orientacyjnie te auta używane przez dziennikarzy, no, które wiadomo, lekko nigdy w życiu nie miały, paliły trochę więcej, ale też były trochę bardziej dynamiczne. To ułożenie silnika sprawiło, że ten silnik troszeczkę lepiej się układał, aniżeli takie auto lekko traktowane. No, ja mimo wszystko zalecam, żeby silnik lżej traktować, bo e, najkrócej można powiedzieć w ten sposób. Jak silnik traktujemy na początku, tak on nam się odwdzięczy później przy dalszej eksploatacji. Jestem też ciekaw Waszych opinii, co Wy myślicie o docieraniu silnika. Podzielcie się w komentarzach pod spodem. A póki co żegnam się, pozdrawiam, trzymajcie się, hej!